Siódma, dziewiąta. Poranek rozgłośni katolickich.
W poranku siódma dziewiąta czas na Miłosza Motykę, rzecznika Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wczoraj spotkanie i konferencja wspólna Władysława Kosiniaka-Kamysza, prezesa P S L i Szymona Hołowni, przewodniczącego Partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Ogłosili panowie, że przygotują wspólną listę spraw do załatwienia, że zaczną współpracować ściśle. E, pozwoli pan na kilka cytatów kolegów państwa z Platformy Obywatelskiej. Sławomir Neumann. Panowie, po starej znajomości pomogę. Lista spraw do załatwienia jest jedna. To PiS. Jeśli tego nie załatwimy, to o reszcie będziecie mogli sobie tylko pogadać. Jan Grabiec. To nie jest czas rozpoczynania rozmów o rozmowach. To jest czas decyzji. Cezary Tomczyk. To chyba czwarty pierwszy krok, bo już sporo było wspólnych inicjatyw, ale ciągle nie są w stanie powiedzieć, czy idą razem. No to jak to jest z wami, panowie, w tym P S L-u? Idziecie z tą Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, czy nie?
Jeśli to było takie dla polityków Platformy Obywatelskiej nic nieznaczące się wydarzenie, jeśli faktycznie chcą zajmować się PiS-em, to aż dziw bierze, że tyle uwagi poświęcili jednej konferencji prasowej. No, jak widać jednak zwróciło tu uwagę polityków Platformy Obywatelskiej, ale przede wszystkim wyborców, no bo jest ktoś, kto wiele mówi o współpracy wśród partii demokratycznych, a jest ktoś, kto wiele robi. Wiele robi Władysław Kosiniak-Kamysz i Szymon Hołownia. Donald Tusk, który mówi o jednej liście, o współpracy na opozycji. Mówiąc szczerze, nie widziałem go na wspólnym wystąpieniu w ostatnim czasie z jakimkolwiek liderem partii demokratycznych, więc z życzliwością kolegom z Platformy Obywatelskiej życzymy takiej też integracji, ale nie słownej, niewerbalnej, a faktycznej, przedstawienia programu, bo my konkretnie uważamy, że jeśli ktoś dzisiaj chce przejąć władzę po Prawie i Sprawiedliwości, to nie zrobi tego hasłem antypis, bo to się po prostu na przestrzeni ostatnich lat nie udało. No, Platforma Obywatelska już udowodniła, że samym hasłem antypis swoimi wynikami udowodniła, nie da się wygrać e, wyborów, więc my idziemy drogą konkretu, drogą programu, e, no, programu, który e, przynajmniej nasze formacje polityczne mają i będą miały uwspólniony.
No dobrze, ale wracając do tej konferencji, zostawiając na chwilę Platformę z boku, dlaczego nie ogłoszono wczoraj już współpracy wyborczej, tego, że idziecie razem, że będzie formuła wspólnego startu, tylko powiedziano, że dopiero powołacie ekspertów do stworzenia listy wspólnych spraw. Z całym szacunkiem, ale ja taką listę waszych wspólnych spraw mogę w ciągu kwadransa przy kawie stworzyć i myślę, że też byłaby, pokryła, pokryłaby się z tym, co pewnie ogłosicie za dwa tygodnie.
No, wie pan, jeśli chodzi o Platformę, to sam dostałem o to pytanie, więc stąd była moja odpowiedź.
Mhm. Tak, tak, tak. Ja wiem.
Natomiast jeśli chodzi o listę wspólnych spraw, to ona jest po prostu potrzebna i całe porozumienie programowe, żeby stworzyć wspólnotę wartości w ramach jednej listy. Bo po Porozumienie programowe i wspólnota wartości są po prostu konieczne w celu przeprowadzenia akceptacji wewnętrznej, które później mogą prowadzić do wspólnego startu, więc jest to proces. Nie da się inaczej tej kolejności wywrócić, ani ułożyć. Czy najpierw decyzja o wspólnym starcie i formule bloków, a dopiero później uwspólnianie programu? Przecież bez wspólnoty wartości i idei nie da się tej wspólnoty celu, o której mówimy, czyli przejęcia władzy w Polsce i realizacji swojego programu, zrealizować.
Mhm.
No, to jest po prostu podstawa. Są punkty, które nas oczywiście um, jednoczą. Przywrócenie praworządności, współpraca silna Polska w Zjednoczonej Europie, pewnie też kwestie ekologii, energetyki, stosunek na pewno do, do Ukrainy i tego, co się dzieje na wschodzie, ale jest pewnie kilka kwestii, które nas dzielą i o tym chcemy rozmawiać, aby później po wyborach już tej decyzji, już tej dyskusji, po podjętych decyzjach po prostu nie, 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 nie rozpoczynać, bo wtedy nie będzie na to czasu.
Można powiedzieć, podpisałby się pod tym, że pan, że trochę oswajacie i wyborców, i działaczy P S L-u i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt przed takim ostatecznym krokiem dotyczącym współpracy wyborczej?
To jest pan, panie redaktorze, to jest proces. To jest proces.
Mhm.
To nie nazwałbym tego oswajaniem, nazwałbym to procesem integracji, który trwa. Już pierwsze takie wydarzenie miało miejsce w Płocku, wspólne wystąpienie. Później pewnie też delikatne nadwyrężenie zaufania pomiędzy naszymi formacjami politycznymi, ale teraz też właśnie po to też była ta konferencja, to wystąpienie, aby to zaufanie odbudować, bo okazało się, że jednak są pewne różnice i kroki do przodu. Na pewno jest to krok w stronę integracji środowisk, a czy później będzie to prowadziło do, do wspólnego startu, jest to możliwe.
A co i... No właśnie, kiedy i co jest na końcu tego procesu, poza ogłoszeniem tej wspólnej listy spraw na koniec lutego, co zapowiedział wczoraj?
My zdajemy sobie sprawę, my zdajemy sobie sprawę z tego, że znaczy, po pierwsze bardzo poważnie traktujemy Polaków, więc nie będziemy e, jakichś ambicji personalnych kładli ponad program, bo dla nas program jest podstawą i no nie da się, tak jak powiedziałem, wspólnoty celu odsunięcia PiSu z władzy bez solidnego programu e, zrealizować i stworzyć.
Mhm.
A, a po drugie, no też zdajemy sobie sprawę, że nie chcemy tego serialu przeciągać. Uważamy, że taka decyzja powinna gdzieś, myślę, pod koniec pierwszego kwartału tego roku zapaść. W jakiej formule idziemy do wyborów, z kim. Szymon Hołownia też mówi, że u niego takie decyzje będą się decydowały i rozstrzygały na przestrzeni następnych tygodni. Więc o prezentacji zespołów programowych, które pewnie będzie miało miejsce niebawem, będziemy podejmowali decyzję o, o współpracy z konkretnymi partiami demokratycznymi, bo przecież uważamy też, że nadmierne rozdrobnienie po prostu nie służy opozycji, pokazują to wszystkie badania.
Mhm.
No to na pana polityczny nos ile tych list wyborczych na koniec będzie? Bo na dzisiaj wydaje się, że Lewica idzie samodzielnie. Z tego, co słychać z klubu Platformy, Donald Tusk zaordynował tworzenie list wyborczych samodzielnych Koalicji Obywatelskiej.
Mhm.
No i jedynie o współpracy takiej realnej to mówicie wy i Szymon Hołownia, czyli trzy listy.
Panie redaktorze, ja jestem w... Tak, ale ja, ja jestem w polityce już trochę lat, widziałem wiele, mimo młodego wieku, ale decyzję o formule startu w Koalicji Europejskiej, mimo że wybory były w maju, podejmowaliśmy jeszcze w lutym, czyli no, na niespełna dwa i pół miesiąca była ta kampania. Wybory w dwa tysiące dziewiętnastym roku parlamentarne w październiku, o ich formule decydowaliśmy w lipcu, w sierpniu, decydując się na współpracę z ruchem Kukiza, więc czas jest, natomiast jest też jasny cel. Naszym celem jest, od początku było i jest i pozostaje stworzenie dwóch bloków na opozycji. My budujemy blok centrowy. No, realizujemy dokładnie to, o czym mówimy i jesteśmy krok po kroku coraz bliżej tego rozwiązania. Pytanie, czy Platforma Obywatelska też jest taka skuteczna w realizacji swoich celów, czy inne formacje demokratyczne, które tyle wiele, tyle mówią, wiele obiecują, są w stanie tyle zrobić. No my wykonujemy konkretne kroki ku realizacji celów, które sobie założyliśmy. Czy to będą dwie czy trzy listy, na pewno trzy listy i tak są lepsze niż cztery, niż pięć i kolejne dalsze rozdrobnienie. Niewykluczone, że będą trzy listy, nie wykluczam wariantu dwóch list, porozumienia się partii lewicowo-liberalnych na wspólnej liście. Wszystko jest możliwe.
Ostatnie pytanie o ustawę wiatrakową. Jak P S L dzisiaj zachowa się przy okazji tej ustawy? I od razu dopytam też o przestrogi od Janusza Kowalskiego, który na Twitterze nie ma dnia, by nie mówił, jak groźna to może być dla Polski, dla Polaków ustawa liberalizująca prawo wiatrakowe.
Nie. Ja niebawem, jeśli chodzi o Janusza Kowalskiego, chyba umówię się z nim na rozmowę jako absolwent kierunku na studiach, który był związany z ochroną środowiska, z inżynierem środowiska. Po prostu mu wytłumaczę, że wiatraki są szansą dla polskiej energetyki i dla polskiego środowiska i dla polskiego rolnictwa, a nie zagrożeniem i nie ma co żyć fobiami, ponieważ gdyby tak faktycznie było, to nigdzie, nigdzie na świecie te wiatraki by nie stały, a stoją i wspierają energetycznie konkretne państwa. Nigdzie wiatraki na świecie nie szkodzą, szkodzą tylko te bzdurne teorie Janusza Kowalskiego. Decyzję o tej ustawie podejmiemy pewnie niebawem. Źle się stało, że zostały odrzucone nasze poprawki, ale będziemy oczywiście popierali każdą liberalizację prawa w tym zakresie.
Miłosz Motyka, rzecznik Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dziękuję pięknie, dobrego dnia życzymy.
Dziękuję bardzo.
Siódma, dziewiąta. Poranek rozgłośni katolickich.